Zajmuję się ogólnie dziećmi, bo są dla mnie wszystkim w życiu, co mam, najbardziej kocham i dla nich zawsze poświęcam najwięcej czasu. Ja jestem taką osobą, że dla mnie nie istnieją zabawy, jakieś chodzenie po dyskotekach czy czymkolwiek. Najważniejszą rzeczą w życiu dla mnie jest moja rodzina.
Pani ma trójkę dzieci, tak?
Tak.
A mogła Pani rozpuścić jeszcze włosy? Chcielibyśmy zobaczyć jakby całościowo Pani. A jeśli chodzi o styl, o ubieranie się, czy widzi Pani możliwość, szansę na to, żeby przywrócić trochę więcej kobiecości?
Pewnie. Bardzo bym chciała.
Tak? Ja jestem na tak.
Ja też.
Ja też.
Witamy w programie.
Jest, dziękuję bardzo.
Brawo! <laughs> Widzisz? Marzenia się spełniają. Należało ci się, wiesz? Bo po takich złych chwilach przychodzą dobre, jak sama wiesz, nie?
Strasznie się cieszę, naprawdę.
No. Będziesz miała te swoje zęby.
Dzisiaj musimy działać, tak? Czy jest Pani gotowa na to, żeby rozpocząć, tak?
Pewnie, pewnie. Gotowa i szczęśliwa.
Szczęśliwa, super. Pani Karolina jest młodą kobietą, ma 25 lat i historia jest dramatyczna. Jakie Pani ma wyobrażenie? Co Pani by chciała u siebie zmienić?
Przede wszystkim przebarwienia.
Jak doszło do tych przebarwień?
Raczej, bo ja po wypadku dostawałam silne leki. I to chyba wszystko tak było związane po prostu z cerą. Ja miałam straszne tam wypryski i tak dalej. I najpierw miałam jedno, później zaczęło się rozprzestrzeniać. Może tam też dotykałam może palcami i w ogóle i pewnie to się wszystko rozprzestrzeniło.
Drapała Pani to? No tak. Proces pozbywania się przebarwień, redukcji przebarwień jest dość długotrwały, ale jest to możliwe. Zastosujemy tutaj zarówno metodę chemiczną przy pomocy kremów redukujących przebarwienia, jak i laser. Także przy takiej kombinowanej metodzie myślę, że będziemy mieli dobry efekt w krótkim czasie. Oprócz tych przebarwień, czy jest jeszcze coś na buzi, co moglibyśmy poprawić albo podkreślić może odwrotnie, tak?
Może usta?
Ja myślę, że Pani ma stosunkowo proporcjonalne usta, jeśli chodzi o wielkość, tak? Natomiast one są takie wysuszone bardzo. Mamy preparat bardzo dobry, który powoduje, że ta śluzówka jest lepiej napięta, czerwień wargowa się staje taka bardziej intensywna. Do tej pory zajmowaliśmy się Pani buzią. Zrobiliśmy zabieg laserowy. Wiem, że Pani trochę cierpiała po tym zabiegu.
No cierpiamy się opłacało.
Opłacało się, tak?
<laughs> Na pewno.
Czyli widzi Pani różnicę. Ale dzisiaj zaprosiliśmy Panią tutaj na zabiegi na ciało.
Zabieg Exilis jest całkowicie przyjemnym i bezbolesnym dla Pani zabiegiem. Dzięki zastosowaniu ultradźwięków i fali radiowej będziemy mogły pozbyć się tkanki tłuszczowej, która w tym przypadku Pani, prawda, stanowi największy problem.
W tej chwili po 4 tygodniach mamy naprawdę super efekt. Skóra odzyskała blask, większość przebarwień zniknęła. Myślę, że w najbliższych 2-3 miesiącach ta buzia zmieni się nie do poznania. Minęło trochę czasu. Jak się czujesz? Jak efekty?
No wow! <laughs> To co widzę, bo miałam no, tragiczną cerę, a teraz mam po prostu 2,5 tysiąca lepszą niż mam. Także naprawdę jest no rewelacja.
Myślę, że Karolinie zabrakło trochę determinacji i mogłaby bardziej tutaj uczestniczyć w naszych zabiegach i stosować się do naszych wskazówek. Gdyby to zrobiła, myślę, że efekty by były lepsze. Dzisiaj zrobimy jeszcze u Ciebie peeling laserowy, taki kończący, już będzie to kolejny zabieg, który no, powinien całkowicie zredukować te plamy na policzkach.